Witajcie kochani. Zaczynamy nową serię krótkich wideo na temat, a właściwie pod tytułem Moje życie w górach. A może wszystko, co kocham. Zobaczymy. W każdym razie dzisiaj chciałabym powiedzieć o moim nowym odkryciu. Także se chodziła po tych pagórkach, chodziła, no i pomyślała se, że właśnie chyba, żem odkryła najlepsze kijki do chodzenia po górach. Kochani, to są kijki, które można regulować. To są kijki, które są idealnie wyprofilowane. Taką długość można mieć, jaką się chce. Nie za ciężkie, nie za lekkie. I do asfaltu, i do trawy. Jak w tych tradycyjnych kijkach, co znamy, to najlepiej po górach, po trawie chodzić z końcówkami metalowymi, a jak idziemy na asfalt, to tak jest głośno, że cała wiocha słyszy, jak idziemy. Te kijki dają ciszę i spokój. Bardzo tłumią hałasy, wyciszone dźwięki, wygodnie, stabilnie, idealnie. Po prostu idealnie. I teraz, jakie mogą być wady? No jest jedna wada. Ja zaraz Wam to zaprezentuję. No wada jest dosyć śmieszna. Do tej wady będę potrzebowała mojego psa. Najpierw, moi drodzy, pokażę Wam, jak wyglądają te wspomniane kijki. Muszę postawić kamera. To jest mój nieprofesjonalny strój do chodzenia w góry też. Da się chodzić w normalnej czapce. Jak się człowiek spoci, siup, zdejmuje czapka. Na druga strona. Proszę bardzo. Żadne tam hopsum dyrdum, 50 tysięcy, super tworzywo oddychające. Jedna strona w górę, druga strona w dół. Szalik piękny, kolorowy, wesoły. W kurce zepsuł się suwak, albo żem przytyła, nie wiem, może jedno i drugie. To żem sobie kupiła taką kamizelkę, miałam. Proszę. Zarąbista bluza, cieplutka, futrzasta, półrękawiczka. Chroni przed zimnem i przed odparzeniami, odciskami od moich profesjonalnych kijków. Kurtka z super wielkimi kieszeniami. Robiły się dziury, więc są jeszcze bardziej pojemne. Dlatego mogę tam włożyć kubek z herbatką. Albo, proszę bardzo, Butelka z wodą. Dwa w jednym. Wolne ręce i grzeje się. Od ciałka się grzeje. Proszę bardzo. Tu proszę, w kamizelce następne kieszonki. W jednej tutaj ręce trzyma telefon i chusteczki, w drugiej pomadka, cukiereczki na gardełko potrzebne, woreczki na kubki od pieska. A teraz, proszę Państwa, moje profesjonalne kijki. Przepraszam, mały wypadek przy pracy. Telefon się ześlizgnął, on jest bardzo nieantypoślizgowy. To są, proszę Państwa, moje profesjonalne kijki. Są gratis. Promuję, proszę Państwa, teraz przyroda, natura. Raz, dwa. Chodzić się da? Chodzić się da. Proszę bardzo. Lekkie, przyjemne i teraz zaprezentuję Wam wadę tych kijków. Gapa! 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 Pies właśnie znalazł perfuma. Zobaczymy, czy nie będzie kompania. Chodź, Gapa. Proszę bardzo. Gapa. No proszę, i to jest taka właśnie wada, że mój pies czasem myśli, że to jest kijek do zabawy. No i próbuje mi go zabrać na trasie. O, tak to właśnie wygląda. No, trzeba psu tłumaczyć, się w końcu nauczy, że te wielkie to moje, a te małe to jego. Czasami trzeba na trasie znaleźć mały kijasek, rzucić pieskowi i będzie git. Dziękuję Wam bardzo, serdecznie polecam. 0 zł w każdym lesie.